Witajcie na kanale Emma powraca. Tym razem przedstawiam Wam filmik z rajdu Łamignat, który zaczął się i zakończył właśnie w tym miejscu, czyli zamek Rabsztyn. Ogólnie bardzo fajna imprezka. Tutaj możecie zobaczyć tak, jak sobie jeździliśmy. Widać, że było sporo piachu. Osobiście nie wiedziałem do końca, jak sobie z tym piachem poradzić. Na filmie może tego tak nie widać, <clears throat> ale faktycznie było grząsko. O, tam kolega z przodu troszkę sobie wypycha motor, ale uważam, że on sobie świetnie radził. W tym momencie tutaj moje kółko już się obracało bardzo szybko i się zakopałem. No cóż, musiałem poczekać na pomoc kolegów, żeby mnie wyciągnęli. Tego tak faktycznie na filmie nie widać, ale było sporo piachu i różni zawodnicy różnie sobie z tym radzili. O, tutaj widzimy Awo Simpsona, jak sobie elegancko pyka, odpycha się trochę nóżką jedną, trochę drugą. No i tutaj dobry człowiek mu pomoże troszkę nabrać prędkości. Ten sam dobry człowiek był jednym po prostu z moich takich dobroczyńców. No i tutaj znowu utknąłem. Nie widać tych ludzi, którzy mnie wypychali. No ale jak już nabrałem prędkości, no to jakoś jechało. O, a tutaj widać piach wyrzucony spod koła Ruska z napędem BM-ki. No tutaj, jak możecie sami widzieć, znowu po prostu potrzebowałem pomocy. Nie widać tego tak na filmie. Trochę było pod górkę. O, tutaj widzimy Mateusza, który idzie i nagle gdzieś tam idzie w krzaki. No nie? To też nie można tego tak powiedzieć po filmie, ale było pod górkę po prostu, no nie? I tak już tutaj sobie dojechałem do grupy i dalej już było. Tu mogłem złapać oddech.
No jak idzie sprzęt?
No ja się zacząłem.
No niestety tak to jest.
Przynajmniej Dolniak dychnie teraz w cieniu, nie?
Dolniakowi temperaturka nie szkodzi.
Nie?
Tobie bardziej mnie.
No mnie tak.
<laughs>
Tutaj pomyliliśmy drogi i wylądowaliśmy w jakimś miejscu, o którym myśleliśmy, że jest to właśnie czas na przerwę i na tak zwany popas, <laughs> czyli po prostu przerwa taka na jedzenie. Miejsce klimatyczne, fajna skałka. Niestety okazało się, że to nie była przerwa. Przerwa była tutaj i też nagle pojawił się gościu na koniu z jakimiś klimatami, właśnie miał przedwojenne siedzenie i widać, że się tym pasjonował i bardzo dużo o tym gadał.
Sytuacja tutaj przypomina mi zjeżdżalnię na basenie, gdzie po prostu ratownik czy osoba z obsługi puszcza poszczególnych po prostu zawodników, czeka, aż przejadą, patrzy, czy wyjadą i dopiero puszcza następnego. No więc tu różnica jest taka, że jedzie się motorem pod górkę, nie wiadomo, co jest za zakrętem, a ci, którzy mieliby opuścić zjeżdżalnię, no to na przykład tak jak tutaj stoją, pchają, no i trzeba jakoś po prostu poczekać, popchnąć i heja do góry.
No to mam zerwaną linkę sprzęgła. Mam drugą, ale chwilę to potrwa.
Urwała mi się linka sprzęgła gdzieś tam po drodze, miałem zapasową, ogarnąłem, ale trochę się zgubiłem i gdy się odnalazłem, to dojechałem tutaj do chłopaków, no i to jest ten moment.
A coś to urwał?
Linkę ze sprzęgła.
A sprzęgło?
No.
Już z hamulcem robiłeś od 2 dni.
Kurde, ale miałem starą taką i ona ma, wiesz, nie jest też taka super, nie? Ale kurde, myślałem, że będę musiał pojechać, skręcić prosto w prawo, w lewo i zobaczę bardziej przypadkiem. Także zajebiście, że się tak stało.
No nie, bo ja nie wiedziałem, że ty Polek.
No.
Jeżeli mi zatrzymali, no się nie zgadzało ilość osób, no i tak ten.
Wiem, raz tam stanąłem, żeby...
No to łap za te, bo wiesz, może jak żeś dzwonił, to ja nie słyszałem nawet.
No. Wiem, raz tam stanąłem, żeby wszyscy wiedzieli, gdzie jechać, a za drugim razem na skrzyżowaniu, no to już ta linka, kurwa. Także myślałem przez chwilę, że już jest po. Ale jednak nie.
Nie ma tak lekko, nie ma, nie ma. Już chciał jechać na bazę, siąść se, <laughs> piwko wypić.
Czyli... Nie, czyli wczoraj jak podciągałem sprzęgło, to ona już pewnie wisiała, wiesz, na dwóch włoskach, nie?
Mogło tak.
No.